Jakie tam cicidełka, ty miej swój honor. <laughs> Tuplikowali mi. No to żyła żech podług śląskiej tradycji.
W polskim Sejmie?
Zadaje pan bardzo trudne pytanie. Jak pan myśli, jak to jest? Gdyby pan się próbował wczuć w moją skórę.
Ciężko, na pewno.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie?
Nie, to nie jest kwestia, że akurat w tym miejscu jest trudniej niż w innym. E, cała historia jest dość e, e, bardzo mocno emocjonująca i ona mnie bardzo dużo kosztuje. Bez względu na to, czy ją gram dla dwustu, czterystu czy dla pięciu osób. Chociaż dla pięciu mi się nie zdarzyło. Ja się cieszę, że jestem w Sejmie, dlatego że to jest jakaś pewnego rodzaju klamra, to jest coś... Ja mówię, że gdyby moja mama i ojciec stanęli z grobu, to oni by w to nie uwierzyli. I ja to między innymi robię dla tych wszystkich, którzy już nie, których już nie ma i dla tych, którzy są, bo oni są po to, żeby poczuć, że są kimś ważnym. Bo my jesteśmy ważną częścią tego kraju, który się nazywa Rzeczpospolita Polska. I bardzo życzyłabym sobie, żeby nas traktowano na równi z innymi, że nie jesteśmy gorszym sortem. My jesteśmy sobą, będziemy sobą i będziemy dumni z tego, kim jesteśmy i jakie mamy korzenie. Amen.
I to jest spektakl, który tak naprawdę zobaczyłem po raz pierwszy już po powrocie z emigracji i, i właśnie z moją mamą, która już nie żyje. I, i widzieliśmy tam naszą prababcię, naszą babcię. A mi to jest bardzo personalna sztuka. To nie jest tylko spektakl, to jest coś więcej niż to jest takie śląskie katarzis. Myślę, że każdy Ślązak, który czuje w sobie tą śląskość, tą taką trochę też inność z polskiej perspektywy, po tym spektaklu wie, o co tak naprawdę chodzi, że to jest o naszym hajmacie, że to jest jednak inkszy język, że to tutaj też musi wybrzmieć właśnie w polskim Sejmie. I ja czuję dumę, że, że to się udało w Brukseli dwudziestego pierwszego marca w Parlamencie Europejskim, że tak wiele osób z całej Europy ślimtało, płakało nad historią Górnego Śląska. I już wtedy od razu mi się pojawił taki pomysł, żeby zrobić to też w polskim Sejmie, bo to jest też nasz Sejm. My, Ślązacy, jesteśmy obywatelami, dumnymi obywatelami Polski, ale jesteśmy Ślązakami i to jest też nasz Sejm, nasze miejsce. I oczywiście ten, ta odmowa e, przez marszałkinię Witek wtedy, która powiedziała nie, bo nie, no zabolała mnie, bo nie, nie rozumiałem tej decyzji. I bardzo się cieszę, że pan marszałek Hołownia się zgodził po prostu i że możemy to tutaj wystawić, bo chciałbym, żeby ci wszyscy ludzie, którzy przyjechali ze Śląska, ale także ci z Warszawy, media warszawskie i przede wszystkim też prawodawcy, czyli parlamentarzyści, przed tym głosowaniem, które się odbędzie za kilka pewnie dni czy kilkanaście w, w Sejmie, później w Senacie, żeby wiedzieli, za czym głosują, że to nie jest jakiś język, który został wymyślony, że to jest autentyczny język serca, którym przez dekady e, setki tysięcy Ślązaków godało po śląsku, godało po, w domu.
I chciałem właśnie pokazać Warszawie, że ten język jest i, i, i zaznajomić ich z tą skomplikowaną, e, wzruszającą historią Górnego Śląska.
Jeszcze jedno.
To jest tak naprawdę jeszcze ważniejsze, może logistycznie łatwiejsze, ale jeszcze ważniejsze od tego wystawienia w Brukseli, w polskim Sejmie.
Myślę, że jest w tym potężna symbolika, szczególnie gdy się bierze pod lupę ostatnie lata i różne nieszczęśliwe sformułowania w postaci zakamuflowana opcja, jakby budowanie cały czas pewnego dystansu do Śląska i Ślązaków. Dzisiaj jesteśmy w stanie pokazać naszą bardzo trudną, złożoną historię, ale też całe bogactwo tej historii. Jesteśmy z jakimiś korzeniami. Tutaj chyba te korzenia warto pokazać, tym bardziej, że one są bardzo, bardzo rozbudowane i czerpią z Moraw, czerpią z historii Niemiec, Czech, Polski, z historii Żydów śląskich. Także to, te drzewo ma silne korzenie i dzisiaj chcemy zaprezentować właściwie nie tylko pomnik przyrody, ale chcemy pokazać, że też potrafimy cały czas być częścią państwa polskiego i mieć swoją własną tożsamość.
E, bardzo przejmujący spektakl, który opowiada nam o tym, dlaczego jest ważne to, o co walczą ludzie. Ludzie ze Śląska, których ja znam i którzy są mi bliscy, tacy jak na przykład posłanka Monika Rosa, ale przede wszystkim Łukasz Kohut, który, który jest w formacji Lewicy, e, senator Maciej Kopiec, którzy nam ten Śląsk opowiadają od kilku lat i o nim mówią. E, I to jest ważne, bo ja jako ministra równości, a pod tą równością kryje się też różnorodność, e, tak trochę widzę też swoją misję opowiadania o tym, że to wszystko, co inne, to jest coś, czego się boimy, dopóki tego nie poznamy, nie zrozumiemy. A inna kultura, ten inny język, to wszystko, o utrzymanie czego walczą ludzie ze Śląska, to jest coś, co należy, o co nie należy nie tylko walczyć, ale co należy przede wszystkim pielęgnować. Bo to jest tej, ta część tej różnorodnej Polski, której my bardzo potrzebujemy, bo w tym jest siła, a nie słabość.
Dobre, cieszę się, że Szymon Hołownia się zgodził. I mówię o dobrym pomyśle, dlatego że takie losy prostego człowieka i proste historie najbardziej trafiają w nasze serca. Te zrozumienie, zrozumienie naszej historii jest słabe. Ja sam tego doświadczam nawet rodzinnie, bo podobnie jak w tym spektaklu moja baba jego rolka, że, że tak powiem. I często nawet przy takich dyskusjach rodzinnych punkt widzenia na, na wydarzenia historyczne dwudziestego wieku mamy, mamy bardzo różne i, i nie ma chyba lepszego sposobu niż takim wzruszeniem matki opowiadającej o swoich synach, żeby dotrzeć do tego, że ta perspektywa może być inna.
Hanka jest bardzo bliska, dlatego że Hanka, w Hance są, jest dużo odnośników do Mojej historii, mojej rodziny, jak dziesiątków, setek rodzin na Śląsku. I ponieważ, wie pan, ja gram w okularach mojego taty, który nie żyje trzydzieści pięć lat, ja przypadkowo znalazłam. Przypadek to jest moment, w którym przechadza się Bóg, tak powiedział Einstein. Więc ja gram w jego brylach, gram w sukience mojej mamy. Jak pan myśli? Czy to jest siła? To jest siła. I ja to też po to robię. Robię to dla nich, dla siebie i dla tych wszystkich potomnych.